Nigdy więcej nie będę narzekać na niezręczne rodzinne obiady po poznaniu tej historii. Serio, czy jakikolwiek Bóg pilnował własnego nosa? Przygotujcie się na najbardziej soczysty mit z Olimpu. Więc Afrodyta, bogini piękna, została wydana za Hefajstosa, boga ognia, który, powiedzmy sobie szczerze, nie był typem amanta. Ale Afrodyta zakochała się w Aresie, bogu wojny. Ich sekretny romans? Wcale nie taki sekretny, dzięki bogom plotkarzom, Heliosowi i Hermesowi. Kiedy Hefajstos się dowiedział, zbudował magiczną, niewidzialną sieć i mam was, uwięził kochanków w łóżku. Wezwał wszystkich bogów na świadków, a zamiast oburzenia olimpijczycy wybuchnęli śmiechem. Zawstydzona Afrodyta uciekła. Ares zrejterował, a Hefajstos porzucił małżeństwo. Aha, i ich romans dał nam Erosa, harmonię, a nawet bogów paniki. Tylko na Olimpie.